Pytacie mnie, co słychać? Pytacie, jak zdrówko? Pytacie, czy skoro wszyscy tracą pracę, to czy ja straciłem bezrobocie? Czasy są poważne. Aby jeszcze bardziej podkreślić, jaki kryzys przechodzi służba zdrowia, zapodam poważny kawałek recytowany przez poważną osobę.
Szlachetne zdrowie, prawda, ile się trzeba cenić, czy jak, a jak tak, jak osmakujesz, aż się zepsujesz, prawda, czyli wtedy dopiero wiemy, kiedy, kiedy brakuje nam tego zdrowia.
Słuchając waszych cennych rad, sprzedałem mieszkanie w patologicznej dzielnicy i kupiłem sobie dom. Dom jest w nieco surowym stanie, ale pomyślałem, że ze dwa wiadra farby i będzie jak nowy. Nowe polskie okna, nowe polskie drzwi, trochę białej farby i będzie okej. A jak u was bezrobocie? Bo u nas sto procent! To, czego nie przewidziałem, to fakt, że wszystkie sklepy budowlane będą zamknięte. No więc utknąłem tutaj. Malutka Jessica i Brianek utknęli też w tym samym domu. No więc kilka tygodni temu kupiłem dom w stanie surowym. Bardzo surowym. No ale zamknięto sklepy i nie mam jak tego domu dokończyć. A do starego domu też nie mam jak wrócić. Trochę śmierdzi kupą, ale kupi się dobry dezodorant. No i mamy co mamy. Mieszkam gdzie mieszkam. Jessica, wyjdź z kuchni! Znowu bawiłaś się gruzem i kartonem. Mówiłem ci, nie baw się gruzem i kartonem. Są inne rzeczy do robienia w tym domu. Jessica uczy się z domu, bo w szkole powiedzieli, że tak będzie najlepiej. Słyszałem, że w Polsce na tym etapie jest trochę lepiej, bo jak stracisz pracę w bufecie szkolnym w Białymstoku, to natychmiast rekrutują cię w telewizji.
Co to jest para?
Szlachetne zdrowie, prawda, ile
Dobrze mówicie. Para to coś, co są przynajmniej są dwie rzeczy, tak? Dwie osoby. Czy my z panią Asią jesteśmy parą?
Mhm, zgadza się.
To jest moja nowa kuchnia, w której przygotowuję sobie jedzenie. Firma, która miała zrobić schody, uciekła, bo wirus. Firma, która miała zrobić ściany, wybiła mi wielką dziurę, po czym uciekła, bo wirus. W takim razie ja tych płytek nie sprzątam, bo wirus. A tu sobie wymarzyłem taki daszek a la stacja benzynowa. Ale kominek mam piękny, mucha nie siada. Szczęśliwie zdjęcia z NASA pokazują, że mamy dużo mniejsze zanieczyszczenie powietrza. Ja się z tego bardzo cieszę. Gdzie jest moja biała farba? Zdobyłem trochę cementu, z którego nikt nie potrafi nic zrobić. Obiecuję wrócić do normalnego trybu umieszczania blogów. Jak tylko kupię sobie jakieś biurko, bo póki co nie mam nawet biurka. Kupiłem grzejniki, których nie ma komu zainstalować. W wolnych chwilach bawimy się z Jessicą w horrory.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ale zaczęło mnie trochę przerażać, że ona to tak wszystko na serio bierze. Ja też wspieram akcję Zostań w domu. Dzięki temu nikt nie pomaluje mi domu. Co za wspaniały czas na zakupy. Bo kuchnia, którą zamówiłem ze sklepu, nigdy nie przyjechała. Dostałem strasznego maila. Sorry Tomasz, Borys powiedział, że nie, więc nie. No więc ja, Jessica i Brianek tak sobie teraz tutaj mieszkamy. Małe sprostowanie dla tych z was, którzy nie lubią ludzi u władzy w Wielkiej Brytanii. Medycznie potwierdzono, że Borys i Karol to pozytywni kolesie. Macie jakiegoś znajomego, który podjąłby się pomalowania tego architektonicznego cudu? Od biedy zostawię też randole, bo bardzo mi się podobają. Odwrócone tulipanki. Mam do sprzedania kaloryfery. Od kiedy wybuchła epidemia, stanowią śmiertelne niebezpieczeństwo dla firmy, która miała je założyć. Chcecie kupić jakieś narzędzia? Brytyjski budowniczy był tutaj, ale je zostawił i uciekł, bo koronawirus. Jessica nadal uczy się z domu. Zostań w domu, myj ręce, śpiewaj dwa razy happy birthday, nic ci nie będzie. Posłuchaj Borysa.
I've developed mild symptoms of the coronavirus, that's to say a temperature and a, a persistent cough.
Aha, ja też jestem za tym, żeby wszystko pozamykać na cztery spusty. W końcu to bogate społeczeństwo, wszyscy mają oszczędności, możemy spędzić w domu sześć miesięcy bez problemu. Nikt nie zamykałby ludzi w domach, gdyby nie miał tego wcześniej dobrze przemyślanego, prawda? Prawda? Tu miało być biurko do montowania vlogów. I nie ma, bo zamknęli sklepy. Jak sobie tu jemy? Normalnie, kiedy nie mogę nic ugotować, to idziemy do McDonalda. Jak, jak zamknięty McDonald? Jak, jak to zamknięty? Zostań w domu, bo kiedy to wszystko się skończy, może nie być już do czego wyjść. I tak wygląda twój home learning, Jessica?
Są to liczby nieparzyste.
Nie oglądaj YouTube'a.
Dlaczego nieparzyste?
Na YouTubie są same głupoty. To dobrze, że ludzie zostali w domu, bo przynajmniej pandemia się nie szerzy. Całymi dniami siedzę w mojej nowej kuchni. Otwarte przestrzenie bardzo mnie odprężają. I tak sobie siedzę całymi dniami, patrzę w telefon. Nie mam specjalnie co robić. O, chciałem wam polecić kanał. Facet, facet wie, co mówi, ma świetny montaż i można się od niego naprawdę dużo nauczyć.
Kim miałem być, kurwa, leszcze jebani? Pierwszy był narkomanem, później alkoholikiem. To nie, z nim nie będziemy w ogóle gadać, bo on już jest skończony. Ty, kondony, kurwa, ja jeszcze nie zacząłem, kurwa. Teraz wam pokażę, jak się szlachta bawi.
Zamiast narzekać, chodzę biegać. Bo Borys powiedział, że raz dziennie można biegać. Wirus cię nie widzi, jeśli biegasz raz dziennie. Jestem ogromnym fanem zamykania sklepów. Tu miała być kuchnia, na szczęście zamknęli B and Q i nie będzie kuchni. Tak trzeba. Jessica? Jessica?
Tak?
Gdzie tatuś kupi farbę?
You're stupid.
W ogóle zamykanie granic krajów to jest świetny pomysł. O ile mamy teraz mniej zachorowań, ha?
You're stupid.
Co? Wszyscy się śmieją, że Bill Gates wiedział o całej tej aferze już dwa lata temu. Ja bym się nie śmiał. Facet walczy z wirusami od czasów Windowsa dziewięćdziesiąt pięć. Od kiedy w Anglii zamknęli McDonald's, na obiad klasycznie kawa, zupka i trochę cementu. Dobra, a tutaj... Ej! Panie!
Sto razy mówiłem, żadnych bezdomnych. To, że ten dom wygląda chujowo, nie znaczy, że tu może sobie każdy wchodzić. Co z tego, że zamka nie mam? Ty, jak ty się nazywasz?
Mieczysław.
Mieteczku, yy, znasz się coś na budowlance?
Troszkę, troszkę.
Ty... W... Dobra, to Mieczysław, to zróbmy taki deal. Weź ty mi, weź ty mi to pomaluj i, i sobie tu śpij.
Okej.
No. Jessica, chodź, wychodzimy. Niech sobie pan chwilkę pośpi, a potem może, może to ogarnie. Piszcie w komentarzach, czy zostawić taki kolor ścian. Bo jak dla mnie lata trzydzieste wyglądają spoko. Od teraz w tej ruinie mieszkam ja, Jessica, Brianek oraz bezdomny Mieczysław. Może nawet załata tą dziurę. Mietek, tu już spałeś, bo tu narzygane jest. Aha, w obecnych czasach bardzo podoba mi się, jak dostarczane są paczki z Amazona. Czy do was też kurier przyjeżdża, rzuca w wasze drzwi paczką, robi zdjęcia, następnie ucieka, gdzie pieprz rośnie. Ostatnio dla jaj nawet krzyczałem za jednym, czekaj, podpiszę ci paczkę! A on na to nie! No więc pozamykanie wszystkiego na cztery spusty to taki świetny pomysł! Tak więc to jest teraz moja nowa siedziba. Podobno jak tej rury mi nie założą, to nie można skończyć domu. Tylko akcja odrestaurowania utknęła tak mniej więcej w połowie. Muszę do ubikacji, więc jadę do Coopa, znowu poudaję pracownika sklepu. To może mnie wpuszczą na zaplecze. Z drugiej strony to takie zabawne. Światowa ekonomia się wali, bo ludzie kupują tylko potrzebne rzeczy. Trzymajcie się!
You came and you gave without taking, but I sent you away. Oh.